Chodziło o sprawę Petroinwestu i strat, jakie akcjonariusze polskiej giełdy ponieśli, zostali zrobieni w bambuko, przepraszam za to brzydkie słowo młodzieżowe w slangu, na kwotę bez mała miliarda złotych. Poprzez wyprowadzenie pieniędzy do, dziwnym trafem, do Rosji i Kazachstanu w dużym stopniu, e, na rzekome poszukiwanie ropy. A tak się składa i to jest niezwykle ciekawe w tym postępowaniu, dlatego Pegasus był też tak potrzebny, że w tym wątku pojawiają się osoby, które są bardzo wysokimi funkcjonariuszami służb specjalnych, ale nie polskich. Domyślacie Państwo, jakiego państwa? Bynajmniej nieprzyjaznego wobec Polski. Wysocy politycy najbliższego środowiska Putina. Więc jednym słowem, czy Pegasus do takiej sprawy nie miałby zastosowania, nie miałby uzasadnienia? No myślę, że nie ma sprawy, w której bardziej racjonalne i twarde są argumenty do zastosowania środków techniki operacyjnej nowoczesnej, jak właśnie tego rodzaju historia, gdzie pojawiają się ludzie z rosyjskich służb specjalnych, ludzie z establishmentu Rosji, najbliższego otoczenia nawet pana prezydenta Putina, i gdzie pojawia się gigantyczna strata, którą bez świadomości część polskich akcjonariuszy, nie tylko polskich, giełdy poniosło poprzez wyprowadzenie pieniędzy między innymi do Rosji, gdzie ta, te pieniądze znikały. Kto był słupem, który i prawdziwym właścicielem różnych firm?